Cześć, witam Was bardzo serdecznie z gry War Thunder. Jak wiecie, jak tu już weszliście, ja jestem Mefju. Zbierałem kiedyś te skrzynki, teraz otwieram od nowa tą pierwszą. Tak na dobry początek. A to jest nowe konto, czyli War Thunder od początku, tak serię nazwę. Ale będą się też pojawiać z mojego starego konta oczywiście odcinki, więc nie martwcie się, ci co mnie oglądają i chcą. Dzisiaj, nie wiem, przelecę się lub przejadę czołgiem lub przelecę się samolotem, nie wiem, z czołgiem sobie pojadę, trochę polamię, no, można tak zrobić. A więc też podam trochę informacji co do mojego kanału, ponieważ ja dopiero zaczynam. Jak widzisz ten film, to poleć go znajomym, gdzieś tam umieść albo coś i pomóż mi się rozwinąć w tej trudnej sytuacji. <laughs> Nie no. Mam nadzieję, że mnie wczytasz w miarę szybko, bo już okej. O, fajnie, na mapie Polska, to mi się podoba. Chyba mało jest w ogóle map miejskich w grze War Thunder. Ogólnie map jest mało. Mam nadzieję, że wprowadzą tam trochę tych map. Ale no całkiem może być. Tak średnio na jeża. Przyjadę się na początek dobry, bo to piąteczką. Czołg jest bardzo przyjemny, zwinny, zwrotny, więc nie będzie mi sprawiał dużych problemów w grze, w sensie, żeby czerpać przyjemność z gry. Oj, coś... Okej, dobra. Gdzie jestem? Aha, dobra. Po tej stronie, czyli luzik. Powinienem dać radę. Co to było? Aha, dobra. To mi się podoba, że w końcu te karabiny dali i w ogóle. To wszystko jest super. Oj, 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 dobra. W tej grze się boję takich wjazdów. To wjeżdżanie w te takie kamienie, a później gąsienice lecą. <laughs> To też trochę bez sensu. Nie podoba mi się w tej grze to, że jak się coś zniszczy na przykład, to znika, wsiąka w ziemię po czasie. To wsiąknie w ziemię. No, wsiąknij. O, znikło. I to mi się bardzo nie podoba. Oj. Okej.
Trochę poczekałem, żeby nie jechać na pierwszy, bo nie chce mi się ginąć tak od razu. O, nie, nie, ojej. Dobra, jednak problemy w sprawie trochę w grze. Aha, i na moim pierwszym koncie, tym normalnym, zbadałem Shermana M4 wreszcie. Nienawidzę grać czołgami. W tej grze nienawidzę tych czołgów po prostu. Oj, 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 oj. No, przeładuj! Idzie następny. Oj, oj, oj. O, jak ja tego nienawidzę. Trafienie krytyczne. O, dwóch załogantów mu poszło. Jeszcze trochę i mu zabił jeszcze. A, dobra. Jeszcze został jeden BT, więc... No cry, mefju. Następny. Ktoś tam idiot. Dobra. No, znam te klimaty. Wow, jestem najlepszy, ale fajnie. Jeden zgon, zero fragów. Dobra. Co? I to też mi się nie podoba bardzo. To znikanie przedmiotów z mapy, no. Mogliby sobie to podarować. Szczerze mówiąc, nie podoba mi się to bardzo. Trochę ponarzekam, ale no nie lubię tego po prostu, nie lubię. Dałbym unlike'a, ale się nie da. Ci mogę powiedzieć, ale... Bo gra jest super zrobiona, wszystko super, mi się podoba, ale... To, że znikają przedmioty, to nie podoba mi się i to bardzo. Tu. Aha, ale jak? Właśnie ta gra mi się też pod tym względem nie podoba. Gdzie on mnie trafił? Właśnie ja wtedy zabiłem dwóch załogantów i jakoś mi nie zabiło przeciwnika, a tutaj dwóch załogantów ginie i od razu padam. Ale nie, spoko, spoko, gra może być, może być. No nie ma spiny, dobra. Spokojnie, to tylko gra. Życie. Nie życie, tylko gra. Dobra, nie trafiłem. No spoko, spoko. To jest w ogóle piękny czołg. Sklejony taśmą. Gdzie on ma karabin? Aha, dobra. Nie wierzę. Ta bitwa będzie bardzo szybka i bardzo zlamiona przeze mnie.
Nie wiem, jak to jest, ale nagrywam. I nagle lamię. I tak to jakoś lepiej mi zawsze szło. Tu, tu. Oj, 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 przejęli punkt A inicjatywy, czy jakoś tak. Ale fajnie jest to rozpadanie się. Tylko, że gdyby to nie znikało. O. Jeszcze jakby to nie znikało, żeby tak leżało. No i jestem pod punktem A, tylko żeby tu nic mnie nie zgarnęło na jeden strzał. Okej. Trzeba najpierw lewo, potem prawo. No i jednak coś. O, pięknie! Zemsta jest słodka. No i tak się powinno grać. Ojej, oj, chyba będę bomba. Tylko żebym nie dostał bomby. Nie dostałem na szczęście. Ale gdzie to upadło? 2,87 B się rozbija. Okay. Następny. To tak, żebym nie zginął. Ojej, ojej. Nie, tym to już się kompletnie jeździć nie da. W wocie się wygodnie jeździ. World of Tanks. Wszystko jest spoko bardziej. Poza... Nie wiem poza czym. Za tym się, że tutaj ładniej się rozpadają rzeczy. Ale też fajnie by było, gdyby się rozpadały te budynki tak. A, czekaj, ja dekapuję, no właśnie. Ja tu mogę zdekapować sobie. I pięknie. Druga jednostka naziemna zniszczona. No. Ale trochę się... Już trochę lepiej. Co? Ale jak mogli mnie w ten sposób zniszczyć? Dobra, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie będę się czepiała, ale nie wiem, jak to się stało. Jedziemy dalej. Ostatni czołg już. Ostatnie momenty.
Zróbmy szybko coś, bo inaczej przegramy. No wiem, wiem. Oj, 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 gdzie jesteś? Oj, <laughs> zagapiłem się. Dobra. O. No i właśnie dlatego ta gra jest beznadziejna jak dla mnie. Nagle się ruszyć nie mogę. O! Wreszcie. O, teamwork! Praca zespołowa została. O, aha, no, no, nie. No, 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 no. Znowu teamwork. No fajnie. On sobie nawet fajnie zagrałem. No, ciekawa ta bitwa, no. 1033 doświadczenia. I mi się nawet uda, no. Spadać następny czołg. O, 8, 8, 8, gdzie jest 8? To jest 7, to jest 8. O. Okej, trzeba się schować. Mam 11 sekund, 10, 9 na schowanie się. Podjadę sobie do ściany. 1 i 0. Oj. O, mam bomby, ale fajnie. Będę mógł się pobawić. Będę mógł się pobawić. Dobra, gdzie tu jest największe skupisko czołgów? Tutaj. Juuu. Boom. No boom. Kiedy będzie boom? Przeciążenie 7G. O, i pięknie, czołg zniszczony. Headshot. No, pięknie. Pięknie, o to chodzi. O! I ładnie. Robienie damage rządzi. 4, 3, 2, 1. Bzz. Okej, time się skończył. No dobra, M2 mnie zniszczyła niby, ale okej, nie, spoko. Zniszczyła mnie M2. Bardziej, że czas mi się skończył. Chyba ja zniszczyłem trzeci czołg, bo już nie pamiętam. No dawaj, dawaj! O, bum! Dobra. I to raczej pewnie miał przegraną, no nie, ale dobra. Headshot, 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 headshot. Czołg. Co to znaczy, że... Dobra. Co to znaczy taka główka?
Trzeba sobie podjechać tutaj, tu, te C, C5. W ogóle nie wiem, jak się tu zaznacza na mapie. Czy tak? No to jest rezerwa. Dobra, nie, nie trafiłem. Nie trafiło. Nie trafiło. Nie trafiło. Nie. Czemu? Czemu nie? Dobra, tam jakieś zabiją samoloty. Ojej, ojej, ojej. Bomby nie zgarnął. Wycelowane, wycelowane i siup. I zniszczony. Jak jeszcze? W ogóle wyjechałem pod ogień, czyż? Mogę pojechać? On nie żyje. Ale jak? Nie no, jeden zginął, to już nie można walczyć. A jak zginie dwóch, to już można. Ale nie w moim przypadku, no cóż no. Ale dobra, taka gra, że ja bardzo rozumiem. Bardzo rozumiem tę grę. No. A to w ogóle ty, nie ty, a ty. Podoba mi się patrzenie się na tych ludzików, tak, jak oni się tam ruszają. Tylko mogliby ich zrobić więcej, bo tak to wygląda jak klon każdego innego. W każdym jest ten sam człowiek, ten z brodą to w ogóle zawsze go widzę, tego kolesia z brodą. Jak? Nie wiem, bardziej lubię samoloty. No i w sumie można zakończyć już w ten sposób ten odcinek. Jakieś tam trofea niby dostałem, jakoś nieźle mi poszło, to poszło, tak. No ale... No takie ładne, no nawet. O, coś dostałem. Pierwsze zwycięstwo. No, fajnie. Zawodowiec, headshot, wielokrotne trafienia, seria ataków, praca zespołowa i zemsta jest słodka, 2666, ojej. No, a jak z badaniami? Czy ja w ogóle coś badam? No dobra. Badam. Przyspiesz badanie? Nie, nie będę tak cheatował. Chamskie by było. Mogłem sobie zaoszczędzić, bym sobie kupił tego białego T26. No i w sumie na tym się możemy pożegnać. Do zobaczenia. Cześć!